Hej, palancie, co robisz?
Pokażę ci, w jaki sposób można złagodzić efekt upadku z dużej wysokości.
To nic trudnego. Cześć, Kruk, wyglądasz jak kopacz.
Bo jestem kopaczem.
Dobrze. Zatem nie ma lekko. Rusz dupę do roboty albo dostaniesz kopa.
Co?
Gówno. O cholera!
Ten bydlak zżera
Kruka. I co w tym dziwnego? Jestem głodny. Uwielbiam jeść dupę kruka. Chcesz spróbować, kolego?
Jasne!
Masz, spróbuj, nabierzesz sił.
Cóż za cudowny smak! Jak przygotowałeś tę mieszankę?
To proste.
Narobiłem w gacie.
Gówno oraz gównem.
Zmieszałem tytoń z... Kto tu dowodzi?
Twoja babcia.
Ta, też tak myślałem.